Firmy logistyczne mogą poprawić swoją działalność tak, żeby była bardziej ekologiczna w trzech obszarach. Pierwszym z nich jest wykorzystanie floty samochodowej w taki sposób, aby zużywać mniej paliwa, albo wykorzystanie samochodów elektrycznych. Drugim obszarem to są budynki, standard energetyczny budynków, wykorzystanie wody deszczowej na potrzeby budynku, montowanie oświetlenia LED, wykorzystanie świetlików w halach magazynowych, tak żeby nie korzystać z energii w trakcie dnia. A trzecim obszarem to są odnawialne źródła energii. To jest energia ze słońca, czyli fotowoltaika, albo wykorzystanie energii wiatrowej.
Odnawialne źródła energii cieszą się największym poparciem Polaków. Inwestycje w instalacje odnawialnych źródeł energii są w ostatnim czasie bardzo popularne. Przykładem są ogniwa fotowoltaiczne, gdzie popyt znacznie przewyższa podaż. Tak duże zainteresowanie inwestycjami w odnawialne źródła energii zarówno wśród gospodarstw domowych, jak i przedsiębiorców może doprowadzić do średniorocznego wzrostu liczby inwestycji prosumenckich na poziomie co najmniej 1 gigawata. Aby tak się stało, konieczne są działania w kierunku poprawy samowystarczalności energetycznej przedsiębiorców.
W DHL Parcel Polska w Słupsku zamontowaliśmy 153 panele fotowoltaiczne o mocy 50 kWp, co stanowi 25% zapotrzebowania na energię elektryczną. Oznacza to, że przez 3 miesiące co roku nie wyemitujemy do atmosfery 52 ton dwutlenku węgla. Instalacje fotowoltaiczne w Słupsku to pierwszy krok. W planach mamy montaż kolejnych instalacji w całym kraju. Jeszcze w tym roku pojawią się w terminalach w Gdańsku, Włocławku, Kielcach, Częstochowie. Panele fotowoltaiczne są częścią naszego programu Go Green, który zakłada całkowitą redukcję CO2 do roku 2050.